Siemanko, elektryczni.
Warszawa.
Trochę nas nie było, ale to raczej ze względu na to, że dużo się u nas dzieje, dużo różnych ciekawych pomysłów, dużo realizacji tych pomysłów i tak dalej, i tak dalej. Też dużo się dzieje na serwisie, na sklepie.
No i po co to wideo dzisiejsze? No bo tak naprawdę coś na blogu się pojawiło na temat elektrycznych sobót.
Tak. Dokładnie.
Chcielibyśmy to wszystko dokończyć i już zacząć te nasze elektryczne soboty, żebyście razem z nami mogli podziwiać te piękne hobby, pobawić się trochę na tych hulajnogach. Dzięki temu razem z marką Motus postanowiliśmy wszystkie hulajnogi z naszego sklepu udostępnić dla Was. Nie tylko hulajnogi, jak i hulajnogi i rowery.
Niestety nie skutery.
Niestety nie skutery, ale będzie to działało w ten sposób.
<laughs>
Przychodzimy sobie tutaj do nas mniej więcej o godzinie dwunastej w sobotę.
Tak.
Mniej więcej o tej godzinie zaczynamy się zbierać. Dlaczego o dwunastej? Będziecie musieli podpisać dokumenty mówiące na przykład o tym, że jedziecie na własną odpowiedzialność na tych sprzętach, że się, że jedziecie na naszych sprzętach, że będziecie się nas słuchać, tak, nas, tych dwóch, co tu widać, tak.
Że jedziecie na naszych sprzętach. Co ważne, ważny jest dowód osobisty.
Dowód osobisty, bo musicie go mieć, lub jakiś dokument w postaci prawa jazdy. Jeżeli jesteście obcokrajowcami, paszport, też oczywiście damy hulajnogę.
Paszport.
Dokumenty zamykamy w sejfie i oddajemy je po całej tej akcji, jak oddajemy sprzęt. I nie ma innej opcji, nie mówcie nam, że nie wolno brać dowodów.
Dokładnie.
Wiemy, że nie wolno. To jest jedyny warunek, żeby z nami pojeździć.
Tak, nie martwcie się na przykład o kaski, bo jeżeli nie macie swojego kasku, to mamy kaski.
Każdy dostanie kask, co do nas przyjdzie. Ale to ciężko.
O.
O, proszę bardzo. Czarny jest męski. Mamy oczywiście też kask biały, damski, proszę bardzo.
Damski. Każdy, co z nami jedzie, i jedziemy w kamizelkach.
Dostanie kamizelkę. Kaski, jak i kamizelki są do zwrotu. Będą później w sprzedaży, ale to jeszcze trochę.
Ale to jeszcze, jeszcze.
Będą też do wygrania, także może warto się wstrzymać jeszcze z tym kupowaniem, bo, bo może będziemy mieli tego dużo do rozdania.
Tak. Co ważne, jedziemy dwadzieścia na godzinę. Tak jak jest w przepisach.
Pilnujemy przepisów. E, przejścia dla pieszych. Schodzimy. Chodniki, prędkość pieszego, tak? Wiem, wszyscy lubią.
Nie wiadomo którego.
Promujemy trochę bezpieczeństwo, promujemy nas, nasz sklep, jak i całą elektromobilność. Chodzi o to, żebyśmy się dobrze bawili, żeby było fajnie i żeby, no nie wiem jak to powiedzieć, żeby to wszystko No żeby cieszyć się z tego, że, że to wszystko powstało, że ktoś w ogóle wymyślił te elektryczne hulajnogi, że możemy na tym jeździć. Macie problem z wyborem hulajnogi? Zapraszamy do nas w sobotę. Nie damy się przejechać tylko tutaj po ulic, po uliczkach i po chodnikach. Pojedźmy sobie w miasto. Gdzie pojedziemy? Będziemy trasy mieli całkowicie różne.
Tak, więc nie zawsze w tą samą miejsce i z powrotem.
Doszliśmy do wniosku z bratem, że pierwszą elektryczną sobotę zrobimy, no może krótką to źle powiedziane. Pojedziemy tak naprawdę do Syrenki warszawskiej. Tam będziemy mogli sobie zrobić kawałek postoju, będziemy mogli pozamieniać się na hulajnogi i drugą drogą powrotną gdzieś tam wrócimy. Następne jazdy będą już troszeczkę dalej, bo star- będziemy starali się, żeby jazda była między dwadzieścia a dwadzieścia pięć kilometrów. E, Dlaczego? Przede wszystkim większe zasięgi są problematyczne dla mniejszych sprzętów, ale nie ukrywam, że może będzie jakaś akcja na przykład tylko na większe potworowate sprzęty i będziemy mogli pojechać czterdzieści kilometrów, bo to ja problemu nie widzę.
Niestety. No i też nie każdy ustoi tyle na hulajnodze, bo jednak no to trzeba te czterdzieści kilometrów stojąc przejechać, tak?
Dokładnie tak. Zaraz zaczną się pytania, czy możecie przyjechać na swojej hulajnodze.
Oczywiście.
Oczywiście, że tak. Macie swój własny kask, nie musicie brać naszego kasku. Obowiązkiem jest kamizelka, bo chcemy być bezpieczni.
Kamizelka.
Chcemy promować trochę bezpieczeństwo na drodze.
I obowiązkiem jest słuchanie się nas i przestrzeganie przepisów, czyli nawet na swoim sprzęcie jedziemy dwadzieścia na godzinę.
Bo idziemy wspólnie, więc chcemy się po prostu dobrze bawić, a nie za chwilę mieć jakieś spięcia na przykład z władzą, bo po co to komu potrzebne? Yy, co tu jeszcze powiedzieć? No, tak naprawdę wszystko wyjdzie z czasem. Zobaczymy, jak to wszystko się rozwinie.
Tak. Trzeba też mieć na uwadze to, że całość będzie nagrywana i publikowana. Może nie wszystkie wyjazdy będą publikowane, ale na pewno będą nagrywane. Więc jeżeli ktoś nie chce być nagrywany, no to po prostu nie bierze udziału i już, tak? Żeby później nie było sytuacji, że ktoś, a ja nie wiedziałem, że to będziecie mieli z kamerą, a ja bym się nie chciał pokazywać, tak?
No i najważniejsze pytanie, bo teraz zaraz będzie. Kiedy zaczynamy? Zaczynamy w tą sobotę.
Chyba że nie będzie pogody.
Chyba że nie będzie pogody, bo elektryczne soboty będą uzależnione mocno od pogody. Pada, nie jeździmy. Jak jest trochę wilgotno coś, pojedziemy. Natomiast jeżeli są opady, niestety elektryczne soboty wtedy się nie odbędą. O czym będziemy informowali oczywiście na, na blogu, na naszych grupach na Facebooku.
Blogu.
Zapraszamy przede wszystkim do szybko rozwijającej się grupy warszawskiej, Elektryczni Warszawa. E, Tam będą tak naprawdę główne informacje dotyczące spotkań, tego co będziemy planować, jakie nowe sprzęty na przykład będą do jazdy. Mamy w tej chwili do dyspozycji trzy rowery elektryczne oraz jakieś dwanaście trzynaście hulajnóg, takich, na których możemy wsiadać i jechać.
Tak, co ważne też, zapraszamy wszystkich, nie tylko ludzi z Warszawy. I co ważne, i niestety tak jest, nie rezerwujemy sobie sprzętu wcześniej, bo no i tak już dużo rzeczy tutaj ogarniamy, więc jeszcze jakbyśmy mieli się zajmować rezerwacjami, niestety na razie nie ma tego jak zrobić. No.
Więc kto ma pierwszeństwo wyboru sprzętu? Oczywiście ten, kto pierwszy przyjdzie. To taka jest prawda. Sprzęty zaczynamy wybierać od godziny dwunastej, więc też nie liczcie na to, że jak przyjdziecie o jedenastej, jak my już tutaj jesteśmy, to wam damy wybrać sprzęt. Nie.
Albo od szóstej rano, nie? Bo ktoś tutaj się rozłoży z materacem i
Tak, no chyba że sobie... Tak, chyba że sobie tutaj, o, na tej alejce zrobicie kolejkę, że my na elektryczne soboty, tak, no to się ustawcie w kolejce i sobie będziecie te sprzęty wybierać. Natomiast pamiętajcie, że podczas jazdy też będziemy chcieli, żeby każdy mógł się przejechać na każdym z tych sprzętów, który z nami jedzie, więc będziemy się też zamieniać.
będziemy się zamieniać.
Nawet my się będziemy zamieniać z innymi, no bo my też na jakichś sprzętach będziemy jechać.
Nie będziemy biec obok, na pewno.
A może, może, to się te etaty pogubi trochę.
<laughs> A może. <laughs> Tak.
<laughs> No dobra, to chyba, chyba tyle.
Żeby nie przedłużać, to chyba tyle, no bo nie ma sensu robić długiego filmu o elektrycznych sobotach, tak?
A co z tych elektrycznych sobót wyjdzie?
Zobaczymy.
Zobaczymy. Mamy nadzieję, że będzie fajna zabawa i wszystkim się to będzie podobało. Jak pierwsze trzy elektryczne soboty fajnie wyjdą, to obiecujemy coś na czwartą elektryczną sobotę ekstra. Ale o tym powiemy w trzeciej serii o elektrycznych sobotach.
Dokładnie.
Trzymajcie się i widzimy się w sobotę elektryczną. Hej!
Na razie.